Zakręt śmierci. Dlaczego? Zobaczcie. Poczytajcie sobie. Po czterdziestym piątym roku zaczęły być wypadki, bo się motoryzacja zaczęła. No i zrobił się zakręt śmierci. Idziemy go zobaczyć. Co tam, Jolasia? Chodź. Co tam jeszcze ciekawego?
Tam jest gdzieś na wysoki kamień, ale nie robiłam.
O, to jest ten oto zakręcik. A wiesz dlaczego? Po wojnie motoryzacja się zaczęła coraz większa i dużo ludzi wypadało tutaj. Chodź na bok. O. O kurczę.
O. I tam do góry. O. A tam widoczek, zobacz.
Słuchajcie, zakręt jak zakręt. Ale jak, jakie widoki. A faktycznie. Tam jest u góry taras jakby widokowy.
No
Pięknie. Piękne widoczki tutaj są. No bo jesteśmy dosyć wysoko. Taka prawda. No idę do zakrętu, to poczekaj chwilę. O, dzik. Kobietka. <laughs> To nie dzik. No, kobieta i tak szaleje. A potem wypadają ludzie sobie z takich tutaj zakręcików. No i ten zakręt robi sto osiemdziesiąt stopni, jak się nie mylę. Chyba tak pisało. Na pewno. Zobaczcie, jak coś tu wypadało. Gdzie to coś to od razu śmierć na miejscu pewnie była. Nie ma bata. Pewnie gdzieś w tym miejscu jak kobieta siedzi. O, i cyk. Niezłe, niezłe.
<laughs> Gorzej jak ktoś tutaj wypadał. Zobaczcie. Tu już jest konkretnie w dół. Taki piękny zakręt. A tylko z głową wystarczy jeździć. No chyba że komuś puszczą hamulce. Ale to są jeszcze biegi. Tyle. Tam dalej już nie będę szedł. To jest właśnie ten zakręcik. Jest gdzie zaparkować. Troszkę wcześniej tam jest większy parking. Potem z drugiej strony można sobie stanąć. No. Także kolejne zwiedzanko ze stalewiakami. Dziękuję bardzo. O! Była linia najechana. Oblany test. Trzymajcie się. Znikam. Na razie.